W Zamku Tarnowskich już po raz 10. wręczono nagrodę imienia doktora Michała Marczaka. To nagroda przyznawana dla regionalistów badających historię swoich małych ojczyzn. W tym roku laureatem został ksiądz kanonik Marek Flis. Rodowity nowodębianin, proboszcz parafii pod wezwaniem Matki Bożej Królowej Polski w Sandomierzu oraz autor książki z dziejów Majdanu Królewskiego. Co laureat uznaje za swoje największe osiągnięcie? Nagroda imienia doktora Michała Marczaka wręczana jest od 2014 roku i jest formą uhonorowania tych, którzy kontynuują działalność patrona. To wyróżnienie dla regionalistów, badaczy lokalnej historii oraz społeczników, którzy promują wiedzę o dziejach regionu. Wręczenie nagrody tradycyjnie odbywa się w Zamku Tarnowskich.
Inicjatywa pochodzi z trzech źródeł, czyli Tarnobrzeskiego Towarzystwa Historycznego, Starostwa Tarnobrzeskiego i naszego muzeum. I w zasadzie jest na przemian. W jednym roku jest osoba wskazana przez powiat, w drugim roku jest osoba wskazana przez miasto, jeżeli tak można powiedzieć. Tym razem to powiat tarnobrzeski wytypował tę postać, ku zresztą mojej ogromnej radości, ponieważ znam od wielu, wielu lat księdza Marka Flisa. Publikował w Tarnobrzeskich Zeszytach Historycznych, publikował w Zeszytach Nowodębskich, jest autorem kilku opracowań. 2 czy 3 lata temu wydał znakomitą monografię Majdanu Królewskiego.
Uznaliśmy wszyscy zgodnie, że to osoba, którą warto nagrodzić, która jest no tutaj może mało znana, bo to nie jest jakaś postać, której nazwisko przewija się wśród na przykład Tarnobrzeżan, ale tak jak mówię, po zapoznaniu się z jego postacią, no okazuje się, że jest to człowiek naprawdę zasłużony, jeśli chodzi o to krzewienie kultury i o to, żeby historia, ta historia bliska, bo tak ją trzeba nazwać, no nie została zapomniana.
Tegoroczny laureat urodził się w Nowej Dębie i poza tym, że jest cenionym kapłanem, to od lat z pasją zajmuje się historią Majdanu Królewskiego. Został ochrzczony w tamtejszej parafii i tam chodził do szkoły podstawowej. To właśnie gdy był uczniem, bardzo mocno zaczął interesować się historią.
Czuję się niezmiernie wyróżniony. Mam ten zaszczyt i honor, że mogę znaleźć się w takim gronie. Kiedy zgłębiałem historię tutaj okolic, to podstawową moją książką właśnie był Tarnobrzeg w opracowaniu pana doktora Marczaka, to również Miechocin pana Rawskiego, panów Rawskich, to również Dzieło Jana Słomki, które wprowadziły mnie właściwie w historię tego terenu, rejonu, tych wydarzeń, osób, które tu oddziaływały na ten teren.
Laureat nagrody imienia doktora Michała Marczaka otrzymuje grawerton i nagrodę finansową na wsparcie kolejnych projektów. Bezcenna jest natomiast satysfakcja. Znalezienie się w gronie osób zasłużonych to najlepsza możliwa forma wyróżnienia. To także forma motywacji, by działać i wydawać kolejne publikacje.
Majdan nie jest, muszę powiedzieć, jeszcze etapem zamkniętym. Publikacja będzie poszerzona i o kolejne materiały, które udało się zgłębić. Natomiast tak, jeżeli chodzi o Sandomierz, o Nadbrzezie, już udało mi się zebrać troszkę materiałów o początkach historii Zarzekowic, Ostrówka, Nadbrzezia, portu w Nadbrzeziu. Także mogę powiedzieć, że pracuję nad tym. Jeszcze tak na marginesie zaznaczę, że ogarniam tę historię tak na pograniczu Nowej Dęby, Majdanu i tu Tarnobrzegu i Sandomierza, bo Nadbrzezie kiedyś należało do powiatu tarnobrzeskiego, obecnie jest w Sandomierzu. Także te wątki się nakładają, przeplatają, no i coś z tego wychodzi.
Przyznanie nagrody ma jeszcze jeden ważny cel. Jest nim pokazanie, że wokół nas jest wielu regionalistów, którzy z pasją odkrywają kolejne tajemnice i wzbogacają wiedzę o dziejach regionu. Często to ludzie działający w zaciszu swoich domów, którzy rzadko pojawiają się w mediach. Swoją działalność traktują przede wszystkim jako pasję.
Przyznam się, że kiedy 10 lat temu wymyśliłem tę nagrodę, obawiałem się rzeczywiście, że braknie, jak to pan ładnie ujął, tych Marczaków, ale mija 10 lat i w mojej głowie są jeszcze kolejne osoby, które zasłużyły na tą nagrodę i mam nadzieję, że będziemy przez kolejne lata kontynuować tak, żeby rzeczywiście tych Marczaków nie brakowało, a mówiąc wprost, odpowiadając na to pytanie, ta nagroda jest również po to, żeby tych Marczaków nie brakowało, żeby rodzili się nowi Marczakowie, żeby była ta nagroda zachętą dla tych, którzy pasjonują się historią regionalną, działają na rzecz małej ojczyzny i mam nadzieję, że temu ta nagroda również będzie służyć.
Zwieńczeniem uroczystości w Zamku Tarnowskich był recital piosenki francuskiej. Tym razem wystąpił duet krakowskich artystów Adrianna Bujak-Cyran oraz Krzysztof Cyran.
Tę piosenkę śpiewał Jean, żebrak Jean spod Notre Dame, choć sam nie miał szans u dam, to tak śpiewał nam. Czyś na wozie, czyś pod wozem, na równinie, czyś wśród wzgórz, to bez miłości ani rusz. Ktoś światowe życie wiódł, spędzał rok pół u Wód, trzymał się najnowszych mód, lecz na koniec schudł, bo choć idąc życia drogą stąpasz pośród płatków róż, to bez miłości ani rusz. W banku miał solidny wkład, mógłby kupić cały świat, za dwóch pił i za dwóch jadł, lecz na koniec padł, bo choć forsy masz jak lodu, myślisz, szczęście jest tuż, tuż, to bez miłości ani rusz.